Jo jo jo, proszę państwa. Dawno mnie nie było. Mam nadzieję, że się trochę za mną odstęniliście. Ja za wami się trochę stęskniłem. No i co wam mogę powiedzieć? Jedziemy się na No i co? <laughs> Jedziemy się na mistrzostwa Polski Lowkick. Eee, ja właśnie sobie zaraz będę gotować. I słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, mam wam do nakreślenia jeszcze szybkie dwie sprawy. Pierwsza sprawa. Dzięki Konrad za miniaturkę. Mam nadzieję, że przyciągnęła was ona trochę do włączania tego odcinka i kieruję do was taką propozycję w zasadzie że jeśli chcecie też, żeby wam Konrad zrobił miniaturkę do odcinka, czy zrobił jakąś grafikę z jakimś ogłoszeniem, na przykład tak jak ja miałem trening personalny, czy jakąś, nie wiem, kartkę urodzinową, czy cokolwiek, piszcie niego śmiało na Instagramie. Tutaj mam wklejam jego Instagrama. Piszcie, na pewno się z wami e, dogada. Druga sprawa, proszę państwa, mam na, mam na sobie elegancką bluzę Dzika. I słuchajcie, od teraz na stronie wkadzik.pl z kodem Stachu macie 5% zniżki na cały asortyment, na wszystko. Tak więc serdecznie zapraszam bardzo do zakupów: czy po taką bluzę, czy po takie spodenki, nie widać ich teraz, czy po tą bluzę, co miałem na przykład na odcinku. Po wszystko w zasadzie, czy po dziki. Oznaczajcie mnie, jak będziecie robić zakupy. Ja chętnie to będę wrzucał u siebie i co. Miłego oglądania. Ale proszę Państwa, dobrze, czemu mnie nie było tyle? Już odpowiadam na te nurtujące was pytania. Trenowałem cały czas, jak najbardziej. Po Babilonie. No widzieliście vloga z Babilonu, to był ostatni vlog. Po Babilonie nie odpoczywałem. Od razu tak naprawdę wróciłem na treningi, bo zaraz miałem Mistrzostwa polski w K1. Pojechałem na te mistrzostwa polski K1 i co? I niestety przegrałem w pierwszej walce. Eee, taki jest ten nasz kochany sport, że jeden musi przegrać, żeby drugi mógł wygrać. Niestety tym razem padło na mnie, ale co? Fajna waleczka była, bo najważniejsze, że tak naprawdę wyciągnąłem z niej wnioski, żeby teraz móc pokazać się dużo lepiej. Ale dobra, czemu nie było vloga? Żebyście nie myśleli, że dlatego, że się spłakałem i po prostu nie wrzuciłem, bo przegrałem. Bo taka jest, taka jest nasza droga. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że miałem po prostu tak mało nagranego materiału, że tego vloga naprawdę nie było z czego skleić. Ja tak naprawdę do tej pierwszej walki mało nagrywałem, bo myślałem, że będę mieć ze cztery walki, bo tak by chodziło drabinką i tak bym miał, jakbym wygrał a no odpadłem w pierwszej walce, no i co, I średni byłby ten vlog, aczkolwiek na tych zawodach już zaczynam nagrywać, zrobię wszystko, żeby to był najlepszy vlog na tym kanale, ale tym razem wygram i co, widzimy się, widzimy się na hali. A proszę Państwa, jak Wy to oglądacie, już jutro, znaczy w zasadzie jak Wy to oglądacie, to już jest, ale jutro, to jest 17, wjeżdża na, na sklep Nowy Smak Dzika, kaktusowy i powiem Wam szczerze, i powiem Wam szczerze, ostatnio wrzucałem tego mojito i jest bardzo dobry ten Mohito, jeden też z lepszych. Ale ten zdecydowanie kaktusowy mój faworyt. Najlepszy dzik jaki jest. Ja nie mogę pić bo robię wagę, ale troszeczkę się napiłem. I naprawdę jest... petarda. Dobra, wyruszamy. Wychodzę właśnie z osiedla. Jadę tutaj funa i ruszamy do Starachowic. Powiem wam tak, niby planeta się pali. Mamy Maja jest taka pizga że dajcie spokój, nie? Masakra, serio. Słuchajcie, tak sobie idę i taka myśl mnie naszła, że to może te korki przymocowane do butelek. Już tam dają pierwsze efekty i klimat nam zaczyna się ochładzać. Witam was, proszę państwa, my już w Tarachowicach. Jest trener, cześć trenerze. Ja. Siema, Krystian. Halo. No. No. Witam, Sofia z tyłu. Machałam. I co, idziemy się zdarzyć. No, idziemy na halę. Leon, pokażę co masz tam, ładowanie. Okay, no co? Idzie? <laughs> Dobra. Ty okay. nie i co narobiłeś? No nie trzeba drugie podejście zrobić. <grymne> Proszę państwa, my już w poważeniu, ale zaraz wracamy na drugie, bo ten delikwent <grymne> musi się po raz drugi. Ale spokojnie, ogarniemy to. Jak jest? czy boli boli? Od czego? Od pizzy. Od pizzy. Już boli, od pizzy. No witam panie senatorze. My już w hotelu, jest cała ekipa. Powitał nas pan senator. Proszę państwa, my już po baseniku elegancko w szlafroku. <grystanie> witam państwa serdecznie, mamy sobotę. Dzisiaj walczę o 10.40, mamy już godzinę 7, idę na śniadanie właśnie. Ale ja mam swój zestaw. Pójdę tam, aby wypić sekawkę i posiedzieć. Z moimi ludźmi. Widzimy się na hali, mam nadzieję. A u Dróżna gotowa? Gotowi wszyscy. Są. Ej jak? Jak Lą się czujesz? Przed walką? Dobrze, dobrze. Bardzo zmęczyło się to odbijanie wagi. W ogóle. W ogóle. Ale A jednak kto jest. Psychika ze stali, ale ty masz silną psychikę. A jak? Ale ty masz silną psychikę. Zajebiście się. Tak więc tak, tak więc tak. Znać, pierwszy, ja już do hali, proszę Państwa. Cześć, Laila. Dzień dobry. Przedstawicieli Szkoły. Aaaa! Kurwa, jedziemy. Polskich... Proszę Państwa, już się krzeję. Za jakieś 50 minut wchodzę. No i co? Wjeżdżą i, i rozjeżdżą. A jakże. Ja Dobrze mi się uderza.

Zobaczą zacięty pół na ringu oznaczony numerem trzecim. SKF, Wolkin, Zielona Góra to Trzezińska, natomiast Żywicka z tyłu. Pako, o! Już za chwilę rozpoczęłam kolejny to dyrektor

ja Ze Stachu właśnie wygrałem swoją pierwszą walkę. Skończyła się ona przez TKO w drugiej rundzie. O 16. Pokaż mnie. O 16 Tam swój następny pojedynek. Dobra, proszę Państwa, żartuję, tak <śmianowite> już nie już nie udaję pajaca. Wygrałem w drugiej walce. Grubas oczywiście żre. Bo co może innego robić grubas? No pokaż. To ja jestem kurwa gruby. No i co? Wygrałem w drugiej Wygrałem w drugiej rundzie. O 16 mamy. Nie półfinał, tylko finał. Uważa Nikola, bo gościu wywiedzie. I idę z Nikoletką do Biedronki. Yeah. Dobra, proszę Państwa, ja zwycięski. Niedługo wjeżdżam kolejny raz, zaraz wjeżdża Leon. I low, i low na koniec. Prawa ręka, brawa, prawy prosty! Brawa, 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 brawa. Niestety. Gratulacje. Brawa, brawa, brawa. Słuchajcie, jesteśmy silni. A będziemy jeszcze silniejsi. Nie podajemy Co pomyślą po Nie poddajemy się, lecimy dalej. To nie jest jeszcze koniec. Dokładnie tak. Ledwo co wygramy już się trzeba grzać? To jest ciężkie życie. Szansunek <laughs> Dawaj stanu. A bo ja siebie Ha. <grym w tle> Jak to się obraca i przekrząt nie chce pić Kawę wypijem za chwilą

Karol na narożnik czerwony i Dawid Kułaka w narożniku niebieskim, reprezentant strachowskiego dragona i pojedynek, który obserwujemy na ringu eee. Numer jeden, mimo że młodszy, to Maszyna. Jest! Yes. 51 kg, ring numer jeden. Uwaga, znajduje się w strefie pedalowej, był to pojedynek cięcinowy, a więc Dawid. To jest po prostu zacięte. Pinaj, Czuję to. Zapinaj, czuję. Raz jeszcze pragnę złożyć gratulacje Dawidowi Kładę, reprezentantowi klubu sportowego Dragon. Pokonał swojego przeciwnika, Dobrze. Karola Chłopaka. Dobrze. Proszę starsi, kategoria do 63,5 kg Nikodem Petański i Mateusz Rosen Na ringu numer 3 się, Maja Su... <kluczuj> Proszę Państwa, ja już wygrałem baleczkę. Tak więc elegancko widzieliście ją, naprawdę świetnie się czułem. Dużo lepiej niż To pierwszej, dojadłam właśnie żerku, uzupełniam węgla. Idziemy sprawdzić, ile pokazuję. Uwaga, uwaga. Limit wagowy 7,1. Na spokojnie. Dwa-300. No to jeszcze, jeszcze będziemy będzie naprawdę wydrwali, mi, nie? Będziemy mi naprawdę sucho w ustach. Oj, będzie susza. Widzimy właśnie z panią Małgosią, pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Mm. Tak. Buziaczki dla was. Krystian, ile waga pokazuje? Krystianku, czekaj. Dwa, dwa sześćset. wagowy Aj. Powtórz słowa. <gry> Powtórz to do kamery, proszę. Co? Z ostatnią Wiesz Ostatnią którą to. walczyłeś, nie wiem, jak to stoi. Bo co robi Stachu? Bardzo mocno. Cześć, cześć, cześć. Właśnie zaraz idziemy dobijać wagę. Z Nicolettą. Nikola. jak się czujesz? Jak się czujemy? Dobrze. Walczyłeś dzisiaj? Nie. Okej. Okay. No i co? Coś wam to nagram, na pewno z całenki. Weź to, wsadź tu. Dobra, okej. Wsadzisz to? Słuchajcie, proszę Państwa. Tak się składa, że mam do zbicia 2,5 kg, zresztą widzieliście, właśnie się ze saunie, w saunie parowej, głowa mi wystaje, jest mi gorąco, pocę się, jestem, bardzo chcę się pić, ale powiem Wam tak, kocham to, kocham to robić, ostatnio jak przegrałem w pierwszego dnia, odejść troszkę, podejść. ostatnio jak przegrałem pierwszego dnia i widziałem jak mój kolega Mateusz, pozdrawiam Cię Mateusz, robi tą wagę, to z jednej strony byłem najedzony i napity, ale tak naprawdę zazdrościłem mu tego uczucia, zazdrościłem mu tego, że jest głodny, zazdrościłem mu tego, że chce mu się pić. To jest po prostu piękne uczucie, które jest niedoceniane. I powiem tak, ostatnio przegrałem w pierwszej walce z Łukaszem. Łukasz, pozdrawiam cię, jesteś bardzo dobrym zawodnikiem, ale mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się skrzyżują. Mamy 1-1 i będzie trylogia. Trzymaj się i trzymajcie się też, a ja zbijam dalej. Dobrze powiedziałem? Tak, bardzo dobrze. Dzięki. Stachu się ubiera. Ty, ale musisz przyznać, że jak z tej sauny wyszedłem, to dobrze squirtnąłem, co? Mokre mam tu ubrania strasznie. No, mokre nie ma co dawać. Mam nadzieję, że mi z kilo zajdzie po takiej sesji. Serio. Mam w to. Kurwa, mam ogromną nadzieję, że mi zajdzie kilo, nie? Serio, mnie dojechała ta sauna trochę. Zostrę. Słuchajcie, czy to, jest, czy to jest łatwe? Nie. A czy ktoś mówił, że to będzie łatwe? Też Bo gdyby to było łatwe, robiłby to każdy. I to jest moje słowo motywujące na ten czas. O, o kurde. Oj. Pokaż plecy, o Jezu, pokaż plecy, pokaż plecy, ojejku Oj dobra, zajebiście, bo nadzieję, mi to robi dużo Zasikałeś się Tyle, za, szybko mi, za szybko wstałem mi się w głowę zakręciło Zasikałeś się Ach. Prawo było 7,3,5 Nagrywaj, Panie Kilo 200 mi zaszło, dużo yeah! Dużo yeah! Zajebiście Kończył nagrywanie Ach. No, dobra, niecały kilogram mam do zbicia no, nie. Dobra, jak widzieliście Zeszło mi kilo 200. Idę jeszcze na saunę hotelową z Nikolettą, bo sama się wstydzi Nie, żartuję Idę na saunę hotelową, tam dobiję jeszcze Mam nadzieję, że mi zostanie po tej saunie hotelowej 600 gram, 700 I ewentualnie jeszcze tutaj wejdę na chwilę Do jutra, trzymajcie się Poszliśmy z Nicolettą na tą saunę hotelową Ale no powiem wam, że tamto Wszedłem i serio szału nie ma 500 gram mi zleciało, też jakoś mega długo tam nie siedziałem ale dużo bardziej jestem zmęczony po tej samej bo tam normalnie wchodzić cały, wiadomo, głowa też męczy to tą, tą głowę, bo tam gorąco, a tutaj to sobie wchodzę i łepek mi wystaje. Więc sobie jeszcze zrobię taką sesyjkę, nie wiem, z 20 minut i mam nadzieję, że będzie koniec i nic mnie nie powstrzyma, orzełki, auuu. Ale się zrobił harmider! Boże, jaki jest Nikola, bardzo cierpisz? Tak bardzo. Nie, tylko 300 gram Ja no oh, tu się do to się Powiedz, żeby zostawili łapaczkę dla siebie. Zostawcie łapkę w górę i suba. I subskrypcję, i, i komentarz. Suba na i komentarz. Dobra, dzięki Nikola. Dzięki Nikola. Żółwik. Jak samopoczucie? Dobrze, stało się do Różnica pomiędzy tymi nagraniami to są dwie minuty. Lekcje. Brawo Nadia! Wielkie brawa. Naprawiła telewizor. O, dzisiaj mam pseudonim Haker. Ja. A nasz haker O Jezu, jakaś jest zmęczona Proszę Państwa, to poranek, jedziemy właśnie na wagę Jak się czujemy Krystianku? Bardzo dobrze Waga Zdawiam jest? Dopiero jest Na pewno? Na pewno Jesteś pewny tego? Wczoraj <laughs> jeszcze sobie coś przekąsiłem O proszę, a co przekąsiłeś? Chipsiki O ty świzdze Ja się troszkę, idzie świątek O ty świzdze <laughs> Ale będzie będzie. waga, najwyżej się wejdzie, pozgaczę no pewnie, że tak. Na pewno. I to jest postawa godna naśladowania. Leon, no, walczy on jednak. Chodź uwagę, walcz się jednak. <śś> Przywracają cię do turnieju, walczysz. Dawaj. Ja cię pochwaliłem. A Siłą co się stało? Co się... Stało. Co się stało? Powiedz co się stało wszystkim. Nie brakuje mi... 1800. Ja cię tak pochwaliłem 1800. dobra A już proszę państwa powadzę, Krystian dla muskaczy, ja już orsalić wypity e, Zaraz załaduję jakieś żelki, jeszcze jakieś izotoniki mam tutaj do wypicia właśnie I co, jest świetnie no, Słuchaj, te słowa co powiedziałem, że postawa godna naśladowania, chwilowo odbieram ci tą nagrodę Dobrze. Ale jak zrobisz wagę, ponownie ci ją nadam Dobra Rzadkie żartami ale to jest moim zdaniem totalny brak profesjonalizmu i zbyt luźne podejście, chłopaki. No, to nie warto tego robić, ale teraz się śmiejemy, nie? A jakbym miał pół kilo do zrobienia, no to już by nie było tak śmiesznie, nie? No niestety, czasem trzeba. Ale. I... Niech nie, ona nagrywa Idź te... e, ja To mi ja ci tylko powiem. Niech ona nagrywa tego vloga, żeby Isi teży, ale to też ci tylko powiem taką anegdotkę. Jak ja grałem w FIFA. Jak byłem mniejszy i Antek był taki mały, że jeszcze nic nie rozumiem i on też chciał ze mną grać, to ja po prostu dawałem mu wyłączonego pada i on myślał, że gra. I ona ma tak samo teraz. Ona tak nagrywa vlogi, ona ja nawet tego nie widzę. W bardzo zmierzacie Wiktor oraz Patryk Klambowski. Juliarzy Łosi do 50. どうもお店に行ってください。 Nie jak się czujesz przed walką siostry. Tak, nie. A, widzisz Nikola. Jak twoja siostrzyczka przeżywa? Dawaj, Nikola! Ale ją jedzie, Nikola! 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 Jest, proszę pani! Yes! Dobra, proszę Państwa, wygrałem trzecią walkę. Powiem Wam tak, miałem bardzo krótki był czas odważenia do, yy, odważenia do walki. tak? U mnie też. U Ciebie też. Też Ciebie bolo brzuch, bo się przeładowałeś? Nie. Ja. ja mam tutaj. Gdzie masz? Tutaj. E, ja tutaj nie mam, tak więc ja się właśnie przeładowałem. Ja się przeładowałem, Bolą mnie brzuch, ale wygrałem. Dzień dobry. Ale wygrałem. Tak więc y, najważniejsze, że jest właśnie do przodu wygrana. I jedziemy w finał o 13, więc jeszcze dwie godzinki. Ile jego się w finale? Eee, czekamy niezmiernie. Poczuj. Za kamery. Pokaż się, pokaż się. Za kamery pozdrawiam, pozdrawiam dobrych chłopaków. Eee, czeka o! Hello Szefowa. To proszę, elita Elitaki w Z takimi kierownicy. Zacznę od ciebie. mistrz Europy. Miszę Europy. Także proszę państwa. Nie, też wygrana. Także chciałbym powiedzieć waszą rzecz. Proszę nie zaczynać ze mną. O! To nie ma nie radzę Nikt mnie na pewno nie zatrzyma tak. Dobra, y, podsumowujemy, dobre słowo Jesteście świetni Najlepsi To jest po prostu mega, mega, mega być z wami Super Zaku. Tak jest Nic dodać nic dodać. Pozdrawiamy Teraz Christopher ma jakoś się rozgrzewa Spec odrobienia wagi Ale chodzi dobrze Naprawdę Ojej. Chyba jest w dobrej formie Widać, że robienie wagi go nie wymęczyło. Christopher, dawaj Christian! Jest! Jest, Ryze! Jest! Majako! O to chodzi. Żejemy się, proszę Państwa. Już niewiele zostało do najważniejszej walki tego turnieju wielkiego finału. Moje redemption. Da, damy radę, nie? Walka finałowa, proszę państwa. Kategoria. Yes. Dobrze. Krój go. Kto Ciszka, Dawid Dułka, a także Szemek Brzeski i Nikodem Olujewski. Proszę Cze, na podium. Kategoria junior starszy do 60 kg. Dobrze. Siedzisz, siedzisz. Dobrze. Ale stajki. Proszę Państwa. Dobrze. Siedzisz, siedzisz.

Dawid Ciska, Dawid Orka, Szymon a także to ten poljański Co to Dobrze. Dziękuję. Dobrze. Proszę Państwa, co się stało? Od przestawu. Dobrze. Nie. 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 Szanowni Państwo, my zapraszamy zatem na podium najlepszą drużynę w do 60 kg, z wspólnie z wiceprezesem Polskiego Związku Higwowskiego, panu Krzysztofowi Siedzisz, siedzisz na nim, dobrze, dobrze. Siedzisz, dobrze. Yes. się do panów kolegów zdjęcia i z najlepszą drużyną w tej kategorii wiekowej i w tej kategorii Dobrze Dobrze Pięknie Proszę Państwa, proszę spojrzeć na punkty Ojojojojojo Dziękujemy serdecznie za odejście od tego, kto się musi. Daj. do stacha? Tak, tak. Ale dominacja. <laughs> I kolejny finał. Kolejny finał. Kasperku. Kto też wygrał finał po falcie? Ja, Dwoch mistrzów. I trzecia tam. Trzecia też jest. Rozbijamy bank, starzy i juniorzy Kurwa, w sumie jesteście dalej juniorami Ale już ostatni rok Dobra, trzeba zakończyć tego vloga Skrytop. Ogólnie to Cowie to tak Mamy jedno złoto, tam jest drugie złoto Dobra, żegnam się z wami Sorry, że długo nie było odcinka, ale macie, mam nadzieję, że wam się spodobało Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i miły albo niemiły Szałeczka. komentarz Trzymajcie się, yo